Jakiś czas temu jedna z Was napisała do mnie: Pata, niedługo mam komunię syna, chciałabym jakieś ładne paznokcie. U mnie w salonie nie robią ich z wzorkami, może namalowałabym coś sama, ale wiesz, chciałabym, żeby były takie ładne, delikatne, w miarę proste do zrobienia. No to pomyślałam, że taki tutorial przed tymi wszystkimi sezonami ślubnymi, komunijnymi na pewno Wam się przyda. Do mojego dzisiejszego zdobienia użyłam koloru dwieście dwadzieścia jeden Smoky Beige, pięćset czterdzieści cztery Just Chillin', dwieście sześćdziesiąt Platinum Light Gold, topu Matte Total, zwykłego topu semilac, ananasowej oliwki, White Cream Art, holdera oraz pędzelków N zero cztery i zero zero trzy. Moje paznokcie pokryte są już bazą, więc w tym momencie lekko je matuję, odtłuszczam i zabieram się za malowanie mojego zdobienia. Na trzy paznokcie nakładam kolor dwieście dwadzieścia jeden, dokładnie na palec wskazujący, mały oraz na kciuk. Na pozostałe dwa kolor pięćset czterdzieści cztery. Dokładnie dojeżdżam do skórek i do krawędzi. Żeby sobie pomóc i żeby wszystko było jeszcze idealnie, biorę teraz w ręce mały pędzelek i dokładnie dojeżdżam do wałów okołopaznokciowych. Pierwszą warstwę lakieru utwardzam w lampie. Zabieram się za malowanie drugiej warstwy, powtarzam wszystkie kroki, dokładnie domalowuję wszystkie krawędzie. Oba lakiery są mocno kryjące, więc te dwie warstwy w zupełności wystarczają. Ponownie utwardzam paznokcie w lampie. Teraz zabieram się za pokrycie ich topem, ponieważ moje zdobienie będzie strukturalne, wypukłe, malowane pastą White Cream Art, która nie wymaga już na końcu użycia topu. Maluję paznokcie topem, przecieram je po utwardzeniu cleanerem i zabieram się za moje zdobienie. Na holder wylewam jedną kropelkę zwykłego topu oraz trochę pasty White Cream Art i mieszam oba produkty ze sobą. Teraz za pomocą pędzelka maluję pięć płatków. Wykonuję takie dłuższe pociągnięcia, tak żeby na paznokciu nie pozostało za dużo produktu, żeby warstwy płatków były bardzo, bardzo cieniutkie, ledwo widoczne, delikatnie przeźroczyste. Przy tym zdobieniu wcale nie chodzi o precyzję. Im bardziej nieregularne i bardziej nierówne płatki, tym lepiej.
Kiedy mi się podoba to, co namalowałam, utwardzam paznokcie w lampie i zabieram się za kolejną warstwę płatków. Tym razem używam już samej pasty White Cream Art i maluję kolejne płatki pomiędzy tymi płatkami, które namalowałam już wcześniej. One tym razem są nieco mniejsze. Delikatnie dociskam pędzelek i zbieram nadmiar produktu. Utwardzam paznokcie w lampie. Gdzieniegdzie domalowuję kolejne płatki, jeszcze bardziej nasycone, jeszcze bardziej napigmentowane, bardzo malutkie pomiędzy płatkami, które już malowałam wcześniej. Utwardzam paznokcie w lampie i zabieram się za mój środek. W tym celu wykorzystuję kolor dwieście sześćdziesiąt Platinum Light Gold i wlewam jego małą kroplę na holder i za pomocą pędzelka nanoszę kropelkę na środek każdego kwiatu. Ponieważ moje zdobienie jeszcze wydaje mi się takie nie do końca pełne, to dodaję kilka półokrągłych linii i małe kropeczki. Pomagam sobie sondą, dzięki temu moje kropeczki są bardzo malutkie i idealnie równe. Utwardzam paznokcie w lampie. Na sam koniec przecieram już tylko moje zdobienie cleanerem, nanoszę na skórki oliwkę, którą wcieram i w zasadzie wszystko gotowe. To taka bardzo delikatna propozycja dla każdej pani, która lubi odcienie nude, która nie lubi intensywności na paznokciach, a jednocześnie chce, żeby jej paznokcie wyglądały subtelnie i elegancko. Myślę, że idealna na wiosnę, idealna na zbliżające się okazje. Jestem przekonana, że spodoba się nie tylko Wam samym, ale też wszystkim, którzy będą dookoła widzieć Wasze paznokcie. Ja tym samym się żegnam i zapraszam na moje pozostałe kanały, gdzie możecie śledzić moje zdobienia. Do zobaczenia i cześć!